Witajcie! Dziś przeniesiemy się na wieś i posłuchamy, jakie dźwięki wydają zwierzęta. Wasze zadanie to zgadnąć, które zwierzątko właśnie słyszycie. Gotowi? Zaczynamy! Które zwierzę wydaje taki dźwięk? To kogut. Kogut zawsze głośno pieje o świcie. Jakie zwierzątko słyszymy teraz? To krowa. Krowy dają nam mleko. Zgadnijcie teraz, jakie zwierzę wydaje taki dźwięk. To koza. Kozy uwielbiają skakać po pagórkach. Kogo słyszymy tym razem? To świnka. Świnki lubią taplać się w błotku. Do kogo należy ten głos? To koń. Koń pomagał kiedyś ludziom w polu i w podróży. Jak myślicie, kto wydaje taki odgłos? To owca. Owce dają wełnę. Które zwierzę wydaje taki dźwięk? To kura. Kury znoszą jajka. Jakie zwierzątko słyszymy teraz? To kot. Kot łapie myszy w gospodarstwie. Zgadnijcie teraz, jakie zwierzę wydaje taki dźwięk. To osioł. Jest bardzo silny i potrafi nosić ciężkie kosze. Kogo słyszymy tym razem?
To kaczka. Kaczki uwielbiają pływać w stawie. Do kogo należy ten głos? To pies. Pies to wierny przyjaciel człowieka. Jak myślicie, kto wydaje taki odgłos? To indyk. Indyk ma piękny, wachlarzowaty ogon. Brawo! Rozpoznaliście wszystkie wiejskie zwierzęta. Teraz wiecie, jakie odgłosy wydają krowy, konie, owce i wiele innych. Dziękujemy za wspólną zabawę. Do zobaczenia.